W tym odcinku opowiem o jeszcze jednej metodzie służącej do szacowania parametrów rozkładu, tak zwanej metodzie największej wiarygodności. Zanim może przejdę już do konkretnych przypadków, zobaczmy sobie na taki może przykład, który da nam jakąś taką intuicję. Powiedzmy, że rzucamy monetą, no i okazało się, że otrzymaliśmy taki ciąg. Na początku był orzeł, potem znowu orzeł, następnie reszka, orzeł, potem znowu reszka i potem reszka. I pytanie, czy ta moneta, z której rzucaliśmy, była symetryczna, czy nie była symetryczna. Chcę sprawdzić takie dwie sytuacje. Czy prawdopodobieństwo tego, że wypadnie orzeł, jest jedna druga, czy może jednak jest przesłanka, że prawdopodobieństwo, że wypadnie orzeł, wynosi jedna trzecia, czyli jest mniejsze. To policzmy, jakby to było dla, przy tym założeniu. No to, że pierwszy wypadł orzeł, no to jest jakby jedna druga, taka była szansa. Potem, że jest orzeł, no to też jedna druga. Reszka w tym przypadku jest to też jedna druga, ale to jest jeden minus jedna druga. No i razy jedna druga, jedna druga i razy jedna druga. Czyli to będzie jedna sześćdziesiąta czwarta w przybliżeniu około zero przecinek zero szesnaście. Natomiast jeżeli założyłbym, że prawdopodobieństwo wypadnięcia orła była jedna trzecia, no to mamy tak, jedna trzecia, potem był też orzeł, czyli jedna trzecia, potem była reszka, czyli to już będzie dwie trzecie, razy orzeł, czyli jedna trzecia, razy reszka, czyli dwie trzecie i razy dwie trzecie. Jak się to wyliczy, no to mniej więcej wyjdzie zero przecinek zero jedenaście. Czyli zobaczmy, że przy tym pierwszym prawdopodobieństwie ta sytuacja jest jakby łącznie bardziej prawdopodobna niż przy tym drugim prawdopodobieństwie. Dlatego bardziej skłaniamy się jakby, że jednak ta moneta jest symetryczna. No i to jest taka główna idea stojąca właśnie za metodą największej wiarygodności. Wziąć taki parametr, który zmaksymalizuje to, co widzimy. Tutaj oczywiście zakładamy, że te zdarzenia są niezależne. No i rozpiszmy sobie, jak ona będzie działała dla konkretnych rozkładów. Zacznę od tego rozkładu dwupunktowego. Tam zmienna przyjmowała jakby jeden z dwóch poziomów. Załóżmy sobie, że to będzie zero, jeden i prawdopodobieństwo, że x będzie równy jeden, to niech będzie, to niech będzie p, a prawdopodobieństwo, że x jest równy zero, no to jest jeden minus p. I to p jest parametrem tego parametru jakby nie znamy. No i powiedzmy, że na przykład albo rzucamy tą monetą, albo zadaję jakieś pytanie po prostu i otrzymuję odpowiedź zero, jeden. No i otrzymałem taki ciąg. jeden, jeden, zero, jeden. I będę chciał oszacować ten parametr p właśnie metodą największej wiarygodności. Policzę sobie coś takiego. Na ile to, co obserwuję, może inaczej, jakie jest prawdopodobieństwo tego, co obserwuję? No to to, że będzie jedynka, no to będzie p. To, że będzie jedynka znowu, no to razy p. To, że potem było zero, to będzie jeden minus p. I to, że potem jest znowu jedynka, to będzie p. Czyli to jest p do trzeciej razy jeden minus p. To sobie nazwę jako L od p. To jest funkcja tego parametru. On jest jakby w tym momencie jakby nieznany.
L od P. Może to wymnożę jeszcze, czyli P do trzeciej minus P do czwartej. No i chcę znaleźć taką wartość tego parametru P, żeby zmaksymalizować to prawdopodobieństwo. Czyli to, co mówiłem na samym początku, żeby przy takim P to, co obserwuję, było no, najbardziej prawdopodobne. Tutaj cały czas też mówię, zakładamy tę niezależność. No to, żeby znaleźć maksimum, no to liczymy pochodną takiej funkcji. Z p do trzeciej to będzie trzy p kwadrat, a z p do czwartej to będzie cztery p do trzeciej. No i to porównuję do zera, tak jak zawsze. No i trzeba sobie to rozwiązać. Można tu wyciągnąć p kwadrat przed nawias. trzy minus cztery p równa się zero. No i z tego otrzymuję, że p będzie równy trzy czwarte, a z tego miałbym, że p równa się zero. No i to będzie ten trzy, trzy czwarte. Tutaj oczywiście formalnie trzeba by sprawdzić rzeczywiście, że to jest ekstremum, bo to, że pochodna się zeruje, to może być tam minimum, maksimum. Natomiast można też to jak najbardziej sobie przeliczyć. To jest jakby to optymalne P. Przy tym ta funkcja będzie osiągała tutaj maksimum. No i to jest jakby też zgodne z tym, co pokazywałem poprzednim razem z metodą momentów. Tutaj się to pokryło, ale nie zawsze tak będzie. Zobaczmy sobie teraz jakiś inny przykład. Może weźmy rozkład wykładniczy. Czyli mamy zmienną za pomocą rozkładu wykładniczego tutaj jakby zadaną. Jakby taki jest jej rozkład. Tam jest parametr lambda. I funkcja gęstości w tym przypadku wyglądała tak. Lambda e do potęgi minus lambda x. Nieznany jest ten parametr lambda, no i powiedzmy, że obserwuję jakiś ciąg, na przykład niech to będzie jeden, dwa, trzy, dwa, takich wartości. No i chcę oszacować ten, ten parametr lambda. Tutaj też będę mnożył te wartości, mimo że to nie są bezpośrednio prawdopodobieństwa. Przy rozkładach dyskretnych to P, jeden minus P to są prawdopodobieństwa. Tutaj wartości funkcji gęstości to nie są bezpośrednio prawdopodobieństwa, ale tak o tym trochę możemy myśleć w przybliżeniu. Czyli L od P to w tym momencie, jeżeli, jeżeli obserwuję jakby jedynkę, to tutaj postawiam sobie za x jedynkę, wartość tej funkcji, czyli lambda e do potęgi minus lambda razy jeden. To jest jak gdyby odpowiednik tego P dla jedynki. Teraz obserwuję dwójkę, no to będzie lambda razy e do potęgi minus lambda razy dwa. No i tak dalej dla trójki. Lambda razy e do potęgi minus lambda razy trzy i razy lambda e do potęgi minus lambda razy dwa. Tu jest oczywiście parametr lambda w środku. Czyli lambda, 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 to będzie lambda do czwartej. E do potęgi minus lambda. Tutaj mamy minus lambda, dwa, dwie lambdy, minus trzy lambdy, minus dwie lambdy, więc te wykładniki mogę dodać, więc będzie w sumie do potęgi minus osiem chyba lambda. Tak, osiem lambda. No i teraz, żeby znaleźć maksimum, to znowu muszę wyliczyć pochodną po prostu. Czyli liczę L' od lambda i to będzie cztery lambda do trzeciej e do minus osiem lambda.
To jest pochodna iloczynu, ta funkcja i ta funkcja, czyli pochodna z pierwszego to jest cztery lambda do trzeciej razy to. I teraz plus, to przepisujemy bez zmian, a pochodna z e do minus osiem lambda to będzie minus osiem e do minus osiem lambda. No i to porównujemy do zera, żeby znaleźć, do zera, żeby znaleźć maksimum. Tu mogę wyciągnąć na przykład lambda do trzeciej, nawet może cztery lambda do trzeciej i jeszcze e do minus osiem lambda. To jeżeli tak zrobię, no to z tego, no tutaj już jakby nic nie zostało, czyli jeden. Natomiast tu zostanie ta lambda jedna i minus osiem, i w sumie dwa, bo z tej ósemki wyciągnąłem czwórkę, więc będzie minus dwa lambda równa się zero. No i to znowu właśnie porównując do zera, no to z tego wynika nam, że lambda jest równa jedna druga. Znowu trzeba by to jeszcze sprawdzić rzeczywiście, że to jest maksimum, ale tak tutaj będzie. Czyli napiszę może, że ta lambda to jest jedna druga. I zwróćmy uwagę, że to jest odwrotność średniej. Gdybyśmy policzyli tutaj średnią wartość, no to będzie jeden plus dwa to jest trzy, trzy to jest sześć, dwa, osiem czwartych, czyli dwa. I to jest właśnie odwrotność średniej. Ogólnie tak będzie, że lambda to będzie jeden przez średnia. To też się pokrywa z metodą momentów. Zobaczmy może sobie teraz jakiś inny jeszcze rozkład. Poissona. To jest znowu rozkład dyskretny. Wracamy do rozkładu dyskretnego. Napiszę może Poisson. Czyli zmienna ma rozkład Poissona. Tam też jest parametr lambda, ale on ma inne znaczenie. Tutaj funkcja prawdopodobieństwa tak naprawdę jest określona w ten sposób: f od k równa się lambda do k przez k silnia e do minus lambda. To możemy bezpośrednio interpretować jako prawdopodobieństwo. Tak jest w rozkładach dyskretnych. No i powiedzmy, że obserwuję te wartości jeden, dwa, no te same co wcześniej, trzy, dwa. I wyliczę tą optymalną lambdę. No to L od lambda, ta funkcja, mnożymy sobie. To, że obserwuję akurat, jed-, akurat jedynkę, no to prawdopodobieństwo będzie takie, że muszę pod k postawić jeden. Czyli lambda do pierwszej przez jeden silnia e do minus lambda razy, teraz że dwójkę, lambda do drugiej przez dwa silnia e do minus lambda, do trzeciej to będzie lambda do trzeciej przez trzy silnia e do minus lambda i dwójkę jeszcze, czyli lambda do drugiej dwa silnia e do minus lambda. Znowu to jakoś uproszczę. Tutaj jakby jest jeden, dwa, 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 a tu jest sześć. trzy silnia to jest jeden razy dwa razy trzy, czyli będzie dwadzieścia cztery w mianowniku. Lambda do pierwszej razy lambda do drugiej to jest, dodajmy wykładniki, trzy, sześć, osiem, czyli lambda do ósmej. A tu jest e do minus lambda, e do minus lambda, mamy tak cztery razy w sumie, czyli będzie e do minus cztery lambda. No i muszę policzyć pochodną z tej funkcji znowu. L prim od lambda, no to znowu pochodna iloczynu. Z tego pierwszego to będzie osiem lambda do siódmej przez dwadzieścia cztery razy ta druga część po prostu niezmieniona.
Minus cztery lambda i plus, teraz pierwszą część przepisuję bez zmian i mnożę razy pochodną z tego drugiego członu, czyli minus cztery e do minus cztery lambda. No i tutaj można by wyciągnąć na przykład lambdę do siódmej, siódmej to dwadzieścia cztery i może tą ósemkę też, czyli osiem, dwadzieścia cztery, lambda do siódmej i może jeszcze to e do potęgi minus cztery lambda. To tutaj wtedy wyciągnąłem wszystko z tego. Zostanie jak gdyby jeden, tu był minus. W sumie jak wyciągnąłem ósemkę, a tu była czwórka, to jedna druga, tak jakby zostanie, no bo osiem razy jedna druga to będzie to cztery. I jeszcze ta lambda została jedna. Równa się zero. No i jak porównam to do zera, no to właśnie z tego będzie wynikało, że lambda musi być równy dwa. jedna druga razy dwa to będzie jeden, jeden minus jeden to będzie zero. Znowu trzeba by to jeszcze potwierdzić, licząc na przykład drugą pochodną. No i zwróćmy uwagę właśnie, że tutaj lambda wyszła po prostu jako średnia tych liczb, no bo średnia to jest dwa. I tak ogólnie będzie w rozkładzie Poissona, że ta lambda optymalna to będzie po prostu średnia. Nie, więc zwróćmy uwagę, że w rozkładzie wykładniczym lambda to jest jeden przez średnia, a w rozkładzie Poissona to jest po prostu wartość średnia. No i na końcu może pokażę jeszcze rozkład no, jednostajny. Czyli to była ta sytuacja, że mamy funkcję na stałym poziomie na jakimś przedziale. Powiedzmy, że mamy zmienną z rozkładu jedno, właśnie jednostajnego uniform. Niech on będzie na przedziale od zera do theta. Czyli tylko nie jest jakby znany ten, gór, ten górny, ten górny, ten górny jakby fragment przedziału. Górny kraniec. Napiszę to może jeszcze raz. Czyli tu jest zero, tu jest theta, no i tu jest ta funkcja. Chcę właśnie znać ten górny kraniec. No i powiedzmy, że mam te same liczby. Czyli na przykład jeden, dwa, trzy i dwa. W tym momencie funkcja gęstości zadana jest za pomocą jeden przez jakby różnica między tymi końcami. Po prostu będzie theta. Więc teraz tak, L od theta, no taki jest parametr, to będzie funkcja gęstości dla jedynki, no ale to jest jeden przez theta. Dla dwójki, no to będzie jeden przez theta. Dla trójki, no to będzie jeden przez theta i dla dwójki to będzie też jeden przez theta. Bo cały czas funkcja jakby nie zależy w sumie od tej zmiennej. Czyli to będzie jeden przez theta do potęgi czwartej. Zwróćmy uwagę, że te wartości, które tutaj mam, musi być tak, że one muszą być w tym przedziale od zera do, do theta. Czyli musi być tak, że ta jedynka, dwójka, trójka, czwórka są między tetą a zerem.
Tak tą tetę chcę oszacować. Więc zobaczmy na tą funkcję. Chcę, żeby ona miała jak największą wartość. Tym razem nie będę liczył pochodnej, tylko przypatrzmy się coś takiego. Kiedy ona będzie największa? No wtedy, kiedy to będzie największe, a to będzie wtedy, kiedy to w mianowniku będzie możliwie jak najmniejsze. A najmniejsze może być kiedy? No wtedy, kiedy będzie tym, tą największą wartością z tych, które są tutaj, bo ona mus, musi być większa lub równa od tych wszystkich wartości, więc w szczególności musi być też większa lub równa od cztery. Więc żeby to zmaksymalizować, to muszę wziąć możliwie jak najmniejsze, więc w tym przypadku takie theta to po prostu wziąłbym jako cztery. No z tego w zasadzie, co powiedziałem. I ogólnie tak będzie, że theta to będzie maksimum z jakiejś tam wartości x jeden aż do xn w ogólnym przypadku. No bo to chcę mieć jak największe, więc to jak najmniejsze, a theta musi być większa lub równa od tych wszystkich obserwacji, więc muszę wziąć jako największą z tych obserwacji. No i to myślę, że też w miarę jest też zgodne intuicją, chociaż wychodzi inaczej niż w przypadku metody momentów. Gdybyśmy sobie tam rozpisali, porównali, to będzie trochę inaczej. Ta metoda największej wiarygodności jest dość często używana, ona ma fajne własności, na przykład takie, że są takie własności o zbieganiu, że na przykład jeżeli mam dość dużo tych, tych obserwacji, to wartość oczekiwana takiego estymatora metodą największej wiarygodności będzie zbiegała do tego naszego parametru. Czyli on będzie się jakby w kontekście tego, co mówiliśmy o obciążeniu, nieobciążeniu. On będzie stawał się, jeżeli, a na początku może być tak, że on jest w ogóle nieobciążony, a jeżeli jest obciążony, to to obciążenie będzie spadało z liczbą próbek. On będzie stał się coraz bardziej taki bliski temu estymatorowi nieobciążonemu. I jeszcze jest taka własność też, że ten, ten estymator, znowu przy dużej liczbie próbek, taka statystyka. Ten estymator minus parametr przez pierwiastek z wariancji tego estymatora, to ma taki rozkład normalny zero, jeden. Czyli generalnie, tak podsumowując, ten estymator największej wiarygodności w ten sposób wyliczany ma dobre własności. Lepsze niż ten klasyczną metodą momentów. Chociaż widzimy, że niektóre metody dla niektórych rozkładów to w sumie się sprowadza do tego samego. Jak na przykład dla rozkładu wykładniczego czy dla rozkładu Poissona. Ale czasami może wyjść inny estymator proponowany przez metodę momentów, a inny za pomocą metody największej wiarygodności. I na końcu może jeszcze pokażę taki przykład, gdzie takie rozkłady się pojawiają i w jaki sposób można sobie to oszacować. Tu wziąłem takie dane dotyczące call center ze Szwajcarii i to są takie kolejne rekordy, to są kolejni agenci, to są jakby daty, tam jakby ich pracy, godzina, w której odbierają no, jakiś telefon, na jaki temat odpowiadali, czy odpowiedzieli i tak dalej. Tu jest jakby też szybkość odpowiedzi. W sumie wyciągam sobie z tych danych tylko Tylko właśnie niektóre kolumny dokładnie to będą właśnie ten I D, jaki to jest agent, w który dzień, o której godzinie odbiera tam telefon i jaka jest jakby szybkość odpowiedzi. To mnie będzie interesowało. Tych agentów, ci agenci są dość różni tutaj, różne imiona. Wziąłem tylko tą pierwszą osobę, Diane. I to, co narysowałem sobie na początku tutaj po lewej stronie, to jest jakby rozkład tej szybkości odpowiedzi. To jest jakby po tej stronie. No i widzimy, że on ma taki rozkład, to jest w sekundach. On ma taki rozkład, no jednostajny, można powiedzieć. Nie widać jakichś takich specjalnie preferowanych miejsc. Mniej więcej się tak tutaj to układa na równym poziomie. Więc wziąłem taki, taki prosty estymator, po prostu najmniejszą wartość znalazłem, jaka była w tych danych, to było dziesięć, największa to była sto dwadzieścia pięć. I to, co zrobiłem tutaj, to wygenerowałem jeszcze taki rozkład teoretyczny dla rozkładu jednostajnego. Te zielone słupki, które są jak gdyby tutaj, to są nasze dane. Natomiast te jaśniejsze to są, to jest jakby według rozkładu wygenerowane. I porównałem jakby na ile rozkład jednostajny przybliża te dane. Rozkład jednostajny z tymi parametrami. No i tutaj to się całkiem fajnie zgadza, patrząc po histogramie albo też po funkcji gęstości. On jest unormowany tutaj. Czyli można powiedzieć, że ta zmienna ma taki rozkład typu jednostajnego. Czyli tak naprawdę całą tą kolumnę tutaj mógłbym zredukować no, do tych liczb. Nie muszę już na przykład do jakiejś analizy, nie mówię, że zawsze, ale do niektórych analiz nie muszę tego przechować w całości, tylko jeżeli na przykład znam parametry tego rozkładu, to wiem, jak ta zmienna się zachowuje. To mi też umożliwia taką kompresję informacji. Wezmę teraz coś innego. To, co, co sobie zrobiłem jakby w drugim kroku, to zobaczyłem, ile było, ile było jakby zapytań jakby każdego dnia. Może zobaczmy sobie tutaj na przypadku ten Dejan. Tutaj wszystkie dotyczą jakby pierwszego stycznia i tych rekordów tutaj było, no policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli osiem było tam tego pierwszego dnia. No i tak każdego dnia policzyłem, ile ich było. I to, co jest jakby tutaj, to jest właśnie rozkład, no właśnie liczebności. Każdego dnia ile to razy występowało. No i zwróćmy uwagę, że to przypomina, powinno nam przypominać rozkład Poissona. On się jakby nadaje do tego typu zmiennych, do zliczeń, występowania jakichś zdarzeń. I w tym momencie wyznaczyłem sobie wartość średnią z tych danych. Ona wyszła siedem zero trzy i narysowałem też rozkład Poissona dla tych danych. Czyli jeszcze raz te zielone słupki to są nasze dane, a te jaśniejsze to jest jakby rozkład Poissona nałożony z takim parametrem lambda. Czyli lambda był siedem zero trzy. No i widzimy też po funkcji gęstości, że on całkiem dobrze oddaje charakter tych danych. Czyli średnia, czyli liczba tych no, zapytań dziennych, można powiedzieć, że w przybliżeniu ma taki rozkład Poissona.
I to, co zrobiłem jeszcze, to policzyłem sobie różnicę między jakby kolejnymi zapytaniami. Na przykład jak mamy tutaj powiedzmy ten pierwszy dzień, no to było o dziewiątej dwanaście, potem było o dziesiątej dwadzieścia dwa, więc tu minął jakiś okres czasu między nimi. Potem tutaj też minął okres czasu i tak dalej. Czyli teraz zmierzyłem jakby, no ile minęło czasu między jedną a kolejną rozmową. Taką zmienną. Ona jest jak gdyby tutaj przedstawiona i to już ma rozkład ala wykładniczy. W tym momencie policzyłem sobie wartość średnią, to wyszło tak sześćdziesiąt trzy, trzydzieści siedem. W tym momencie to jest w minutach. I tutaj jest jakby przedstawiony rozkład wykładniczy z parametrem lambda jeden przez średnia. No bo tak się właśnie zachowuje. I zobaczmy, że to też całkiem fajnie oddaje właśnie charakter tych danych. No i to, to myślę taki ciekawy właśnie przykład, gdzie mamy dane i występują te trzy rozkłady. I jednostajny dla szybkości odpowiedzi, i rozkład Poissona, który mówi, jaka jest dzienna liczba takich zapytań, i rozkład wykładniczy, który tutaj wyznacza nam jakby czas oczekiwania między jedną a kolejną rozmową. Więc jak najbardziej to nie są jakieś abstrakcyjne rzeczy, tylko takie coś można sobie gdzieś tam użyć. Między innymi właśnie do kompresji na przykład.